Andrzej Sośnierz, poseł Zjednoczonej Prawicy, założyciel i pierwszy dyrektor Śląskiej Kasy Chorych.
Dobromir Sośnierz, poseł do Parlamentu Europejskiego z ramienia partii KORWiN, następca Janusza Korwina-Mikke.
Porozmawiajmy o spektakularnym osiągnięciu polskiego rządu, jakim jest reforma sądownictwa i wynikający stąd spór z Komisją Europejską, z całą Unią Europejską i całym cywilizowanym światem w ogóle o tą reformę. No, moim zdaniem doznaliśmy upokarzającej klęski, która zmusiła polski rząd, Komisja Europejska zmusiła polski rząd do wycofania się z reformy, której wcześniej zarzekano się, że będziemy bronić jak niepodległości. Nie obroniliśmy, no i co najgorsze, utworzyliśmy fatalny precedens, który pokazał reszcie Unii Europejskiej, że Komisja Europejska może takie rzeczy robić z państwami. To już będzie punkt odniesienia dla przyszłych sporów i przesuwa bardzo punkt ciężkości z państw narodowych na władzę brukselską. Więc nie dość, że sami się nie obroniliśmy, to jeszcze właśnie tak naprawdę, no nie de lege, ale de facto popchnęliśmy integrację europejską w kierunku zmniejszenia roli państw narodowych.
No ja w ogóle uważam, że wojny należy wypowiadać wtedy, kiedy rozważyło się szansę na wygraną. No, może tak rozważono i tak się wydawało, że będziemy twardzi. To nie jest to rzeczywiście dobry przykład dla nas samych, no bo 2 lata ciężkiej walki o zresztą dość nieklarowną zmianę. Ona tak nie do końca było pewnym, czy po tych zmianach to ten sąd zacznie działać jakoś bardziej idealnie. Swoją drogą w Polsce wszyscy narzekają na sądownictwo, a potem, kiedy przychodziło do zmiany, trudno powiedzieć, czy lepszej, czy coś wyraźnie poprawiającej. To naraz się znalazła cała grupa osób broniących sądów. Ja czasem pytam, a skąd ma tylu widzów i ciągle w Polsacie leci program Państwo w Państwie, gdzie pokazuje się nieprawości systemu sądownictwa, ociężałość tego systemu lub też jego indolencję, no, że to nie funkcjonuje. Wszyscy się z tym zgadzają, ale po czym, kiedy ktoś próbuje poprawić, no to nie, nie wolno nic poprawiać, trzeba zostawić, bo jest bardzo dobrze. Tam funkcjonują sami prawi i dobrze chcący ludzie. I to jest inny wątek. Natomiast rzeczywiście no, to było dość przykre. Swoją drogą ja byłem jednym z nielicznych posłów z tej części strony Sejmu, że ja się wstrzymałem przynajmniej od głosu, bo też uważam, że to było uwłaczające, żeśmy się musieli z tego wszystkiego wycofać. Lepsze lub gorsze, ale każdej reformie, każdej zmianie trzeba dać po prostu zaistnieć. Ona zanim zaistniała, to już została wycofana i to jeszcze w taki sposób nawet nie do końca było wytłumaczone, dlaczego. To dla mnie też osobiście było przykre i ta reforma sądownictwa no, nie udała się. A jakie będą konsekwencje tego przykładu, no, to zobaczymy. Swoją drogą, tu też mamy przykład, jak Unia Europejska ingeruje w sprawy państw. No teraz, że jeszcze jakieś tam orzeczenie szykowane jest tuż przed wyborami europejskimi, to jest jawna, bezczelna ingerencja w sprawy polskie, w sprawy wyborów. I rzeczywiście udają, że my to tak, że to tak przypadkowy ten termin. To nie jest przypadkowy, przecież to jest absolutnie, absolutnie zaplanowana ingerencja w sprawy wewnętrzne Unii i próba ingerencja w wybory, które się odbędą w Polsce 26 maja. Więc tutaj Unia pokazała, przy okazji tej reformy sądownictwa wyszło kilka dość przykrych rzeczy. Czy wyciągniemy z tego wnioski? No patrząc na amok obrońców tych status quo, to też trudno, bo tam argumenty rzeczowe nie były też poruszane.
Znaczy ja w ogóle nie słyszałem specjalnie rzeczowej dyskusji na temat tych reform, bo trudno mi, szczerze mówiąc, nawet powiedzieć, o co, jaka była wizja, jakim cudem miało to pomóc sądownictwu zdaniem tych, którzy tą reformę wprowadzali. No nie wiem, czy warto się w ogóle było o to bić, to po pierwsze, a po drugie, no to co powiedziałeś, czy dobrze przeliczone armaty, no bo czy to było nie do przewidzenia, że Unia Europejska to wykorzysta jeszcze właśnie teraz przed wyborami, ale i wcześniej do masakrowania tego rządu, do próby destabilizacji.
Jeszcze poprosiliśmy Komisję Wenecką na własne życzenie, żeby nam dołożyła, tak.
No, więc czy kto tam się zajmuje tym po waszej stronie, żeby przeliczyć te armaty przed bitwą, tak? No trzeba sprawdzić, czy jesteśmy w stanie taką wojnę wygrać, a jak nie, no to albo jej nie zaczynać, albo przynajmniej nie ogłaszać, że to będziemy właśnie bronić jak niepodległości do ostatniego żołnierza, bo to potem no, jeszcze im się bardziej upieramy w czasie tego sporu, przy tym, że to ani kroku do tyłu, tym gorzej wygląda potem, że w jedną noc w tył zwrot i uciekamy. Więc no przede wszystkim, czy było się o co bić? Czy ta reforma miała w ogóle jakiekolwiek szanse powodzenia? Czy musiała być realizowana w taki sposób? Czy było nie do przewidzenia, że to spotka się z taką reakcją i zostanie wykorzystane do niszczenia tego rządu, do destabilizowania sytuacji w Polsce?
Może jednak za mało było dyskusji na temat kierunku zmian. Dla mnie w ogóle jest Takim zagadnieniem, jeśli chcemy jakiś system, załóżmy, że zły, to już pomijając, który to jest, czy to sądownictwo, czy tam zdrowie, jeśli chcemy go zmienić, to musimy przeliczyć armaty po pierwsze, a po drugie, kim to zrobimy. No musimy mieć jasną wizję tej zmiany i też takie swego czasu przez profesora Strzembosza powiedziane, że sądownictwo samo się uzdrowi, bo tam pracują ludzie od początku do końca szlachetni, oni tylko czekają na taki moment, kiedy uwolnią się z okowów złych przepisów lub sytuacji politycznej i teraz będą funkcjonować dobrze. To też nie jest tak. Ludzie są ułomni, mają różne konotacje, więc wszystko to należało uwzględnić i przeliczyć, kim tą reformę będziemy robili. No i to między innymi ta brak dobrej, realnej kalkulacji spowodowało taką swoistą porażkę. Ja żałuję, bo tak jak wspomniałem, Polacy generalnie nie są zadowoleni z funkcjonowania sądów, ale ten system wcale nie poprawił się po tych zmianach.
Delikatnie mówiąc to. No ale jak miał się poprawić, skoro no, jedynym zauważalnym efektem tej reformy była wymiana, jakieś wymiany personalne i przejście na ręczne sterowanie tymi sądami? No jaka gwarancja, że minister sprawiedliwości będzie lepiej sterował sądami, niż one się sterują same? No przecież, zwłaszcza, że minister jest krótkowzroczny, no bo minister dzisiaj jest taki, a jutro może być inny, może się zmienić ekipa i zacząć wykorzystywać te narzędzia w dokładnie przeciwny sposób, niż chciałby je wykorzystać ten autor reformy.
No tu prawdziwą zmianą, a nad nią za mało dyskutowano albo za późno, no byłoby na przykład taka zmiana, że idąc za ideami Locke'a i Monteskiusza, trójpodział władzy, że jeśli władza sądownicza ma być niezależna, to być może wybory sędziów, którzy byliby wtedy niezależni od polityków. Zresztą kod, który broni jak niepodległości i jeszcze innych rzeczy, tego sądownictwa i demokracji, no jak gdyby tu zupełnie nie zauważa, że w Polsce i trójpodziału władzy, i zupełnie nie zauważa, że w Polsce nie ma i nie było i nie ma trójpodziału władzy, zresztą nie tylko w Polsce, bo jeżeli poseł może być ministrem, no to jest połączenie władzy ustawodawczej z władzą wykonawczą i to już mamy pierwszy przykład.
To pół biedy, a to rząd ma inicjatywę ustawodawczą. W Europie jest pod tym względem jeszcze gorzej, bo tu Komisja Europejska ma wyłączną inicjatywę ustawodawczą, a jest rzekomo organem wykonawczym i takim odpowiednikiem rządu.
No tak, no tak. Więc nie ma dobrych przykładów również.
A parlament, który jest rzekomo legislatywą, Parlament Europejski, w ogóle nie ma inicjatywy ustawodawczej. W zasadzie może tylko prosić Komisję o to, żeby podjęła poza tam jakimiś szczególnymi tymi, ale
Ale to cudaczne, przyznam, że nie wiedziałem, że Parlament Europejski w ogóle nie może z własnej inicjatywy niczego uchwalić.
może tam uchwalić rezolucję na przykład sobie może uchwalić.
No to takie na otarcie łez. Nic stanowiącego.
No tak, może wymuszać, może prosić komisję o to, żeby podjęła właśnie jakąś inicjatywę. Komisja się musi do tego jakoś ustosunkować. No, generalnie to jest raczej odpowiednikiem Senatu niż Sejmu, bo raczej zatwierdza tylko.
Czyli organ demokratyczny de facto nie może, nic może sobie tam rezolucję, a ustawy i prawa pisze organ niedemokratyczny, czyli urzędnicy brukselscy, tak, mianowani.
Zdecydowanie większą, tak, zdecydowanie większą, tak, no więc jeśli oni chcieli być wzorem trójpodziału władzy, no to zdecydowanie nie są, no bo tutaj w ogóle to jest jeszcze bardziej zatarte niż nawet w państwach narodowych zwykle się przyjęło. No a trójpodział władzy u nas, jeśli chodzi o zarówno władzę sądowniczą, jak i pozostałe dwie, też jest raczej tylko w podręcznikach, bo to wszystkie nawzajem na siebie w różny sposób wpływają. Trybunał Konstytucyjny de facto jest osobną izbą parlamentu, a nie żadnym sądem, więc ten trójpodział jest raczej iluzoryczny.
No w ogóle w polityce i dyskusjach czasem przyjmuje się takie a priori. Pierw się powie jakąś tezę, którą potem wszyscy będą bronili, tylko problem zaczyna być w tym, że te pierwsze zdanie jest nieprawdziwe. No, coś tam łamie trójpodział władzy, no to my go bronimy, zakładając, że go mamy. Ale my go nie mamy w ogóle, więc po co tu, o co tu w całej tej dyskusji chodziło i w tych takich no, bardzo z dużym napięciem toczonych dyskusjach i działaniach obrońców demokracji, którzy bronili czegoś, czego nie ma. Nie? Ale jak mantrę powtarzali, to łamie trójpodział władzy i w związku z tym my bronimy. No ale co łamie? To już jest złamane, tego nie było. Więc takie wygłoszenie takiej scholastycznej doktryny, którą potem w dyskusjach interlokutorzy w ogóle nie wracają do początku, czy to w ogóle jest czego bronić, prawda? Tylko już tak, tłumaczą się, że to jednak nie jest tak źle, że jednak tutaj te reformy tego nie psują, tylko zapominają przedyskutować o zasadniczym początku. Nie ma trójpodziału władzy w Polsce, w związku z tym nie ma co, jeżeli mamy, nie ma czego bronić. Jeżeli mamy trójpodział władzy, no to zastanówmy się, czy go, jeśli mamy o tym dyskutować, to zastanówmy się właśnie, czy by tu nie dokonać zmian. Potrzebny jest, tak, Sejm nie może, trzeba oddzielić od rządu. Rząd jest prezydencki, na przykład i wybierany przez prezydenta, prezydent rządzi, a sądy są też, sędziowie też wybierani, przynajmniej ci, którzy tam na jakimś poziomie wybory sędziów należało przeprowadzić. I to wtedy byłby trójpodział władzy. I taka dyskusja miałaby sens. Natomiast te, które się toczą w Polsce, najczęściej są zupełnie obok tematu.
No tak, znaczy ja myślę, że trójpodział władzy jest raczej w ogóle taką utopią, która nigdy nigdzie nie była realizowana i to taka wymyślona teoria, a w sumie nie do końca istnieją dowody na to, że to się sprawdzi i że spełni swoje założenie, bo celem było to, żeby się te władze wzajemnie balansowały i nie naruszały.
To jest teoria wymyślona tam przez kogoś. No w niektórych państwach się wybiera sędziów. Chyba w Stanach, nie?
No tak, ale to nie jest konieczne do wdrożenia trójpodziału władzy, bo przecież władza nie musi być demokratyczna, to sposoby legitymizacji władzy są różne, niekoniecznie wybory, no ale tak, no byłoby to jakimś, znaczy przynajmniej byłoby wiadomo, co ta reforma ma zmieniać.
Tam.
No ja myślę, że nawet prostsze rzeczy, bez takich daleko idących zmian można by zaproponować, które by w dużo większym stopniu usprawniły ten wymiar sprawiedliwości, na przykład sposoby procedowania, które są tak rozwleczone, chociażby dlatego, że sąd obraduje w jakiś zupełnie absurdalny i bezsensowny sposób, że spotykamy się na 2 godziny na rozprawie, po czym się ją odracza na kilka miesięcy i wraca się do tego, po 2 miesiącach to już sędzia nie pamięta, co było na poprzedniej i to całe sądzenie w tym momencie jest zawieszone w próżni, no bo to nie dość, że się to rozwleka czasami latami trwają przez to te procesy, a nie tak jak w Stanach Zjednoczonych, no wystarczyłoby taką zasadę wprowadzić, że tak jak w Stanach, jak się proces zaczyna, to się go nie przerywa, aż się skończy, chyba że wystąpią jakieś nadzwyczajne okoliczności, które to uzasadniają.
I w krótkim czasie, od początku do końca.
I tak, no i trzeba wszystkie dowody przeprowadzić jedny po drugim, przygotować do tego raz i dobrze.
No,
Nie wiem, czemu służy to toczenie rozpraw po godzinę czy dwie. Bo przecież sędzia i tak siedzi tam w tej pracy dłużej, ma jedną rozprawę za drugą. Po co to są te rozprawy różne? To, żeby sędzia był losowany do sprawy, na przykład, żeby był niekoniecznie z tego miasta, z którego, żeby nie tworzyły się żadne układy i kliki, prawda, żeby były przesunięcia między oddziałami w sposób losowy. To są reformy, które mogłyby się przyczynić do większej sprawiedliwości, przede wszystkim do usprawnienia, a przede wszystkim skasowania przepisów, które pozwalają na toczenie zupełnie jałowych spraw o nic. Często to, że trzeba przeprowadzić rozprawę zrzeczenia się, na zrzeczenie się spadku przez małoletnie dzieci. Czasami kilka takich rozpraw się musi odbywać, bo raz ten się nie stawi, raz tamten się nie sprawi. Tak by nie można było przyjść i podpisać papierka i do widzenia. Po co do tego jest rozprawa? Rejestrację partii, chociażby nasz przypadek, która ciągnie się od 4 lat i dalej nie wiadomo, czy partia się nazywa Wolność, czy KORWiN, czy w ogóle jest zarejestrowana, czy nie zarejestrowana. I 4 lata nad taką rzeczą obradują. No to są bolączki. No trzeba by uprościć przepisy, po pierwsze, zlikwidować takie, które wszystkie rozprawy, które są zbędne i zajmują czas, chociażby na przykład procesy o zniesławienie, czy o naruszenie dóbr osobistych, gdzie ktoś przychodzi się wypłakać, że ktoś go tam nazwał pedałem, czy jakieś inne, że go wyzwał o ten.
to zajmuje czas i potem my mówiliśmy, że
No przecież to dorośli ludzie nie mogą się sądzić, iść do sądu w takich sprawach, żeby się żeby on mi brzydko powiedział, no i zajmować innym dorosłym ludziom tym czas. No powiedział to powiedział, no, na głowie miał przedział i co z tego, no.
No pewnie może jakieś inne instancje albo inny tryb załatwiania takich, można powiedzieć, śmiesznych spraw, a to wszystko jest bardzo poważnie traktowane i czasem rzeczy śmieszne stają się niby poważne albo odwrotnie. No tak czy inaczej ta reforma sądownictwa potrzebna jednak w Polsce, bo nie ulega wątpliwości, że i to źle funkcjonuje i że przewlekają się procesy, trudno czasem tutaj sprawiedliwości dojść. No jednak w wyniku działania Unii Europejskiej, między innymi Unii Europejskiej, tym razem nam się nie udała. Więc to trzeba żałować. Chociaż też trzeba żałować, że zbyt jasno albo zbyt mało radykalnie niektóre zmiany nie zostały przeprowadzone. I nie chodzi o radykalizm w wymianie ludzi, bo to zupełnie nie o to chodzi, tylko o reguły gry, że te reguły gry zostały właściwie, często się to ograniczało do wymiany osób, którzy funkcjonowali w tych samych uwarunkowaniach. I właściwie czy wymiana osób dałaby poprawę jakości? No trudno, kiedy wszystkie przepisy są takie same. Nie?
Jeśli w tym była jakaś idea, to zupełnie została sprzedana dobrze i zrozumiana przez nikogo właściwie. Sądzę, że tej idei tam nie było. W dodatku zrobione to było nieostrożnie i tak no, od zaproszenia tej Komisji Weneckiej do zbyt brutalnego obchodzenia się nawet bez potrzeby czasami z niektórymi tam aspektami tej reformy, takie wręcz prowokacyjne, później iście na taką ostrą kontrę, na takie ostre starcie bezkompromisowe z Unią, a potem wycofywanie się z tego, no właśnie to wszystko razem powoduje.
No, w tej trudnej sprawie należało wszystko może bardziej przemyśleć, bardziej zaplanować i właśnie policzyć armaty i to przeprowadzić skutecznie. No, żałuję, że do tego nie doszło, mało. To jak gdyby przeciwnicy zmian tu w tej chwili dostali skrzydeł, no bo nie udało się. Czy ktoś następny przystąpi do zmiany w sądownictwie, teraz trudno podejść, bo wszyscy się będą bali, że znów będą mieli, no.
To jest kolejny zły precedens, tak. Nie dość, że tam w Unii zrobiliśmy sobie zły precedens w związku z tym, że okazuje się, że Unia de facto wytłumaczyła Polsce, że już nie jest niepodległym krajem, no to też mamy tutaj precedens też, że nie należy tykać wymiaru sprawiedliwości, bo to się źle kończy, to mają macki sięgające Brukseli i może wysadzić rząd z siodła.
I dlatego ja się wstrzymałem od głosowania w tym zakresie, no, dlatego właśnie, że wyczuwałem w tym, no, taki wskaźnik ograniczenia naszej suwerenności, niepodległości. I to jeszcze krótko po tym, kiedy z hukiem, kiedy donośnie obchodziliśmy stulecie naszej niepodległości. Było to nawet, ta zbieżność dat była też przykra.
No tak jak powiedziałem właśnie, że im mniej niepodległości, tym większe świętowanie. To <laughs> tak bym to podsumował.
No to tutaj nasze stanowiska nie są całkiem rozbieżne.